Na czacie możecie też dać swoje opinie, a w tym momencie startujemy, więc to jest.
Ale mamy niestety byle jaką kamerę, teraz nam się poprawiła. Długo tutaj wstrzymuje nam realizator wypuszczenie bolidów. Fantastyczny start Duffy, tam mógł się spokojnie tutaj obronić, ale nie, Zygzak tam mógł go podgryźć. Niestety brakło tam chyba tej mocy na tych oponach pośrednich. Duże zamieszanie tam w środku stawki. Cornel bardzo dużo stracił.
Oj, Lumbar z Cornelem polecieli. Lumbar z Cornelem się zderzyli.
I Kersin też dużo stracił na tej całej tam sytuacji przy starcie.
Co tam się dzieje z tyłu? Ile skrzydeł poszło? O ja cię kręcę.
Ja nie wiem, dlaczego kierowcy w tak krętych sektorach mimo wszystko...
Się wyprzedzają.
Tak, i walczą niepotrzebnie. Michałra się wycofuje. Rozbity bolid kompletnie Michaury.
I wirtualny?
Mamy VSC.
Czy safety car będzie?
Bikozik bez... Tak, Bikozik bez skrzydła.
No to już jednego mamy.
Lordzik, znaczy Lumbar z uszkodzoną lotką. Zjechały nam do boksu.
Lordzik chyba ma obitą lotkę. Nie.
Ale co ten Fabian w ogóle robi?
Tak, Lordzik ma obitą lotkę.
Dlaczego Fabian spycha Ksewerka na ścianę, nie mając skrzydła? I Lordzik tutaj chyba też jest uszkodzone skrzydło.
W ogóle Lord
I tam obrócony Kersin.
też nie.
I Kersin po prostu nam kręci bączki.
A ma obitą lotkę Kersin?
Już zerkam. Delikatnie obita lotka.
Nie, ma! Również obitą. No to do boksu nie pewnie zje.
Zerknę jeszcze na... O jak najwyższe miejsce w kierowcy.
Oj, Fabian poleciał w bandę.
I Fabian rozbity. Tu powinien być safety, nie virtual, safety. Gdyż było wiele sytuacji na safety cara, tu on powinien w końcu wyjechać.
No, a wiesz, że jest standardowy safety car?
Czyli tutaj Michael Masi chyba dostał informację od Toto Wolffa, który mówi: Mikey, please, no, no, no.
No Masi. No Masi. No bo jednak Zygzak jedzie na po 2, więc no.
Tak, i tutaj ma
A Zygzaka zła informacja to by była, jeżeli byłby safety car.
tak. Skoczył nam na sekundę różnicy. Lordzik 3 sekundy. Zygzak delikatnie odpuścił atak na Daficie, ale tutaj zyskuje, ciągle zyskuje.
Limity.
Taką kamerę mógłbym mieć zawsze. Po wewnętrznej wyprzedza Dafita.
Gdzie jesteś? A, z przodu kierowcy, no oni tutaj będą walczyć na żyletki.
Przejazd. Lordzik rozbity.
Oj, zła informacja. I wszystko leży, samochód bezpieczeństwa.
I mamy pierwszy safety car. Dopiero pierwszy safety car. A nie mamy już 4 zawodników.
Na piątym okrążeniu. Ojoj, to będzie się tutaj dużo działo.
Tak.
Nie ma go.
I tutaj jesteś, Siniu, co tu się stało?
Kolizja, co tu się stało?
Tutaj Charles Leclerc wpakował się Miłkowi w tyłek. O tym, co mówiłem. Tutaj cały czas zbyt blisko Charles Leclerc trzymał się Miłka i po prostu mu się wpakował w tyłek.
Za blisko. No to za to będzie duże. No to będzie naprawdę. Jest najważniejsza rzecz. Trzymaj dystans na safety carze, a tutaj takie figle.
Dafit i Zygzak z 5 sekundami. Wypowiedzi robią na Discordzie i Zygzak zjeżdża nam po prostu do boksu.
Oj, zła informacja dla tego kierowcy, naprawdę.
Odstaje po prostu pewnie karę lub nie mógł przejąć kontroli nad botem.
I skrzydło wymienia.
Czyli doszło do kontaktu między nim a Dafitem też.
No to. Zła informacja.
I tutaj walka między Miłkiem i Charlesem Leclerciem, tutaj prawie doszło do kontaktu. Nie wiem, co ci zawodnicy robią. Wypychają się obaj z toru, doszło do kontaktu. Ja myślę, że z tymi zawodnikami trzeba po prostu porozmawiać, bo to, co robią, to jest niebezpieczne po prostu.
Co robi Miłek?
Ale Charles, nie wiem, co ci zawodnicy robią.
I z zygzakiem.
Charles Leclerc i Miłek, oni powinni w ogóle dostać racebana za takie wyczyny, bo to tylko i wyłącznie psuje rozgrywkę innym.
No.
Tutaj Kersin będzie próbował zabierać się za Bikozika. Lord Lumbar, jak tam wykorzystuje sytuację. Wymija obu kierowców.
Weź tam, ale piękna kamera z górnej perspektywy. Ja miałem chwileczkę, no tutaj naprawdę.
Kierowcy Bikozik i Kersin ze sobą walczą, a Lumbar tak, zostawiliście mi drzwi, to wjeżdżam.
Ale no.
Ale tutaj będzie musiał niestety odpuścić. Ja bym tutaj na miejscu Lumbara odpuścił, bo tutaj mogłaby być kanapka, tylko że Kersin zachował się przytomnie i odpuścił w tamtym miejscu.
Oj. Ale za to zrobi chyba Bikozika przez to.
I Raizen zespinował nam się. My skupiliśmy się na walce, a tam się Raizen zespinował. I tutaj mamy Bikozika, rozbity bolid. Tu podczas walki z Lumbarem i Kersinem drugi samochód bezpieczeństwa.
Samochód bezpieczeństwa.
3 sekundy, Raizen 3 sekundy i Miłek 3 sekundy. Także tutaj dość czysto, jak chodzi o resztę stawki.
Już restart. Chyba kierowcy jeszcze nie ruszył.
Ale tutaj bardzo blisko, tam troszeczkę Cornel zrobił interwał, przez co Lumbar,
Lumbar! Lumbar! Czyżby wykorzysta tego? Wykorzysta to?
tam Cornel zrobił delikatny interwał.
Maciuś bardzo stracił.
Tutaj bardzo ostra walka między Dafitem i Lumbarem. Ksewerek wykorzystuje tą całą sytuację, wskakuje nam w tym momencie na P4. Co tu się podziało? Te hardy kompletnie nie oddają.
Kraksa! Coś się stało z tyłu.
Maciuś stracił dwie pozycje.
I zygzak rozwalone skrzydło.
Co tam się dzieje w tym stylu? Tu tak naprawdę nie ma sensu jechać z tyłu stawki. Maciuś 3 sekundy. Także tutaj spokojnie Lumbar musi uciec Ksewerkowi i ma P3.
Kelsey będzie próbował wyprzedzać Robika.
Tutaj zerknijmy, jak tutaj Kersin będzie próbował. Tam ma jeszcze przecież przed sobą Maciusia i Francesco.
Próbuje po zewnętrznej.
I wyprzedza tutaj nam Robika spokojnie, ale czy uda mu się tutaj jeszcze przy okazji Maciusia łyknąć do pierwszego zakrętu, to tego nie wiem, tutaj będzie za daleko.
Wyprzedza. Tam 15 oglądających na streamie. Przy okazji. No Robik na milimetry za Maciusiem jedzie.
A Raisin po raz kolejny się rozbija i tym razem traci skrzydło.
Ale chyba Maciuś...
Mamy Robika cały czas jadącego.
Rejzer próbuje zrobić safety cara. Czy nie?
Ksewerek wyprzedza Lumbara. Nie wiem, co ten Raisin próbuje. Ale tutaj na pewno na prostej kolejnej z DRS-em zamiana pozycji będzie między Lumbarem i Ksewerkiem.
Dobra, nic nie ma.
Tutaj Raisin znowu z problemem. Tak, Raisin się po prostu wycofuje i mamy safety car.
No, chyba Rejzer go zbudował specjalnie.
Jest trzeci safety car. Myślę, że tak, dla Maciusia, który jest na złej mieszance opon. Tutaj nie ma sensu zjeżdżać poza Franceskiem, który ma 8-okrążeniowe mety. Zjeżdża nam do boksu. Będzie chciał odstać te 5 sekund. I Dawid z powrotem wskakuje nam na P1. Ksewerek zjeżdża do boksu i Lumbar tak samo. Co tu się wydarzyło?
Cornelem. Oj, patrz, co jest źle dla Ksewerka.
Kersin zostaje na torze. Uszkodzenia u Ksewerka to prawdopodobnie Lumbar. Oj, Lumbar zmienia skrzydło. Ksewerek będzie też chyba zmieniał. Tak, Ksewerek też zmienia, czyli doszło tutaj do kontaktu między tymi dwoma zawodnikami. I obaj na tym tracą. Tak jak wspominałem, ci kierowcy między sobą, jak chodzi o walkę ligową, no mają ostre tarcia. I zobaczymy, jak tutaj wszystko nam się będzie toczyło. Zobaczymy, Dawid, zerknijmy na jego telemetrię, jak tutaj restart będzie przeprowadzony z niego. W jego wykonaniu. Maciuś wyprzedza po prostu zjeżdżając sobie do boksu i wystartował nam tutaj.
No.
Kersin wskakuje nam na P2.
Robik! Robik wyprzedza Kersina.
Ja tutaj patrzę na całkiem inną kamerę. Robik wyprzedza tutaj Kersina.
Ale jednak Kersin się broni.
Kersin na pewno się będzie bronił.
Oj, błąd Kersina! Znaczy Robika, przepraszam. Uderzył jednorękiego.
Co tu się dzieje? No ręki nam wskakuje na P3 w tym momencie, a Francesco przebija się na P4. Ale tam szeroko kierowcy jeżdżą.
Francesco chyba ma obitą lotkę.
Miłek wskakuje nam na P5.
Co tu się...
Miłek i Robik walczą bardzo ostro, zacięcie.
Oj, Kornel został zgniesiony.
I ściągnął przy okazji Lumbara.
Wraz z Lumbarem.
Co tu się dzieje?
No i fatalna informacja.
Ale tutaj będzie zdenerwowany kierowca Ferrari. To blisko jednorękiego. Tutaj na pewno, ale tutaj agresywnie tam Ksewerek poszukał miejsca, wyczekał, ale mimo wszystko jednoręki bardzo ładnie się broni. Tutaj lepszą linią pojechał mimo wszystko jednoręki. Tam Ksewerek próbował agresywnie na
Ale ja nie rozumiem w ogóle kierowcę Ksewerka. Ja bym na miejscu
To jest ostatnie okrążenie.
Ksewerka puścił.
Pamiętaj, że teraz jest tylko i wyłącznie do mety.
DRS.
Tak, ja bym tutaj...
A jest DRS?
Tak, jest DRS. On tutaj na tej strefie DRS-owej, on w tym momencie powinien spróbować zaatakować, ale Zygzak jest zaraz za nimi.
Wyprzedzi. I wyprzedzi jeden Ksewerek.
Może dlatego chciał próbować go wyprzedzić. I Ksewerek tak, wyprzedza jednorękiego.
Zygzak się jeszcze dobiera do jednorękiego.
Tak, i tutaj Zygzak na pewno wyprzedzi jednorękiego, ale 3 uda mu się wyprzedzić Ksewerka. Dawid nam zwycięża w tym wyścigu. Francesco dojeżdża drugi. Kersin już nam zmierza po P3. Tak, Kersin P3, czwarty Ksewerek, piąty jednoręki, jednak Zygzak go nie wyprzedził. Zygzak dojeżdża szósty. Tam brakło milimetrów. Robik siódmy, ósmy w tym momencie Lumbar, ale tutaj po karach zobaczymy, jak daleko nam spadnie.
Robi siódmy.
Maciuś go na pewno wyprzedzi, gdyż miał mniej kar.
Maciuś ósmy, dziewiąty Lumbar i dziesiąty Matej, ale on nie będzie uznany i 11. Kornel.
Cornel.